I w naszym studiu tuż przed wylotem na Puchar Świata do Brazylii mamy okazję porozmawiać z Julią Szeremetą. Cześć Julka, jak się czujesz?
E, hejka, czuję się bardzo dobrze, no i nie mogę się doczekać tego wylotu do Brazylii. E, pierwsze lecimy na obóz jeszcze z tydzień czasu, a później Puchar Świata. Nie mogę się doczekać i co to będzie za Puchar Świata, bo tak naprawdę przyszliśmy do World Boxing, do nowej federacji i to będzie taki pierwszy duży turniej nasz.
No właśnie, wczoraj tak naprawdę gruchnęła wiadomość, którą tak nam wiedzieliśmy, że, że musi tak być, że boks olimpijski nie może być wycofany z igrzysk i tak się stało. Mieliśmy wczoraj potwierdzenie we wszystkich sportowych serwisach. Widziałem Julię Szeremetę. Jula, Julka, jak, jak ty to odbierasz, że boks olimpijski jest tak utożsamiony z tobą, że no nie ma innego, innej opcji, tylko jest Julia Szeremeta i, i Los Angeles.
E, byłam na tapetach wczoraj <laughs> wszędzie w mediach społecznościowych. E, no tak, zrobiłam ten największy sukces, e, po wielkiej przerwie. E, odbudowałam ten boks trochę, e, więc jestem na tapetach. Czuję się świetnie, że boks olimpijski wrócił, e, do Los Angeles. Tak naprawdę nie martwiłam się o to, że tego boksu nie będzie, bo boks jest tam bardzo mocny. No i to jest mocna dyscyplina i nie dawałam żadnych szans tak naprawdę, że tego boksu nie będzie, więc spokojnie się przygotowywałam i o tym nie myślałam.
No właśnie, przygotowania spokojne, tak jak mówisz. Co przerabialiście przed samym wylotem do, do Brazylii?
E, tak naprawdę ostatnio byliśmy na turnieju w Debreczynie, więc spędziliśmy to na turnieju w Debreczynie, a wcześniej na obozie w Zakopanem. Poprawialiśmy jakieś drobne szlify, pracowaliśmy nad tą formą. E, teraz mieliśmy treningi do domu rozpisane, więc basen, e, worki jeszcze na podtrzymanie formy. E, na pewno jeszcze nas czek-, czeka intensywny, wydaje mi się, okres w Brazylii, pewnie jakieś sparingi, e, bo też z innego kraju, z innych krajów przyjeżdżają na kamp wcześniej, więc na pewno będzie ciekawie i nie mogę się doczekać.
Tydzień czasu jedziecie na taki aklimatyzację, obóz, troszkę przygotowań, ale chyba bardziej chodzi o aklimatyzację, bo powiedz szczerze, ile razy miałeś okazję boksować w Brazylii?
<laughs> Brazylii zero. E, to na pewno aklimat-, aklimatyzacja, bo to jest inny w ogóle region, nie to co u nas w Polsce, tak jak, e, wcześniej do Tajlandii na kwalifikacje dziewczyny leciały, ale też przy okazji skorzystać z tego, że będą z innych krajów, z Uzbekistanu i z innych, gdzie będziemy mogły się sprawdzić z tymi dziewczynami i posparować coś, wyciągnąć jakąś lekcję.
Ja sprawdziłem i powiedziałem, powiem Ci szczerze, że tam jest strasznie zimno w tej Brazylii. Temperatura, temperatura nie przekracza trzydziestu stopni, no to jak na Brazylię.
Bardzo. O nie.
E, Ale jedziesz w dobrym humorze, jest zgrany team jak zawsze.
Team świetny. <laughs>
Złoty medal w Debreczynie mocno napędza.
E, napędza też na pewno forma cały czas rośnie, więc się z tego cieszę i cały czas poprawiamy błędy. Co prawda nie jestem może zadowolona sto procent z walki na Debreczynie, ale wnioski wyciągnięte. Cały czas pracujemy nad formą. Wydaje mi się, że z turnieju na turniej jest coraz lepsza. Od Igrzysk Olimpijskich na pewno też się zmieniłam boksersko.
Pewniejsza siebie jesteś?
E, to na pewno. E, to mi dało pewność siebie po Igrzyskach Olimpijskich. Tak samo przed Igrzyskami uwierzyłam w siebie po Mistrzostwach Europy, gdzie zdobyłam złoty medal. Więc po Igrzyskach jeszcze bardziej jestem pewna siebie, swoich umiejętności i co jestem w stanie osiągnąć.
No to w takim razie życzę, trzymam kciuki mocno za całą reprezentację dziewczyn i chłopaków również. Trzymam mocno za kciuki za ciebie, żeby nie było kontuzji, żeby ten Puchar Świata był twój.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.